Dzień dobry wszystkim. Ja jestem Mano, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną kto?
Cześć, jest to ja, Kacper.
Dobra, słuchajcie widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale.
Dzisiaj nagrywamy kartę Flashing Simulator na GTA Tycoon.
Widzowie, bierzemy Bugatti.
Widzowie, na dzisiejszym odcinku pewnie nam się nie uda uzbierać na nasze auto, bo będziemy chcieli kupić limitowane auto. Ja za 12 tysięcy, Mikołaj za, nie, za 12 milionów, a Mikołaj za 13 milionów.
Tak, właśnie widzowie, tak. Zostawcie łapeczkę w górę i suba na kanale.
No.
To Kacper, gdzie się możemy spotkać?
Koło jubilera?
Dobra.
Dobra, jadę. Brum, brum. Niko,
Co?
Gdzie jesteś? Bo ja już jadę.
Ja już jestem.
Aha, bo ja zgubiłem drogę.
Widzowie, Kacper powinien już być. O, tam jest. Dobra. Kacper, wysiądź. Ja też wysiądę.
No.
Ej, Kacper, widzisz, że mam coś zbugowane?
Tak, dlatego, że jesteś nubem.
Właśnie wiem.
<laughs>
Ale tak naprawdę, widzowie, jest to pros. Patrzcie, ile mam casha.
A ja nie jestem pros, bo ja mam tylko 3 miliony 685 tysięcy i 415 kas. A jedź w tym Bugatti. Idziemy?
No dobra.
Ej, zobacz, jaki Miko jestem silny.
No.
Wow.
Teraz ja.
Przeciągnę aż to tam.
Patrz, stoi na środku ulicy.
<laughs>
Czekaj, ja muszę naprostować koło. O. O, dobra.
Dobra, teraz możemy pojechać zrobić dom chyba.
Dobra. Widzowie, patrzcie, jak sobie jedziemy z Kacprem.
Właśnie cię wyprzedziłem.
Wiem.
I
Tu.
Ty gdzie robisz dom?
Na środku tutaj ten. Nie ten, ja ten chcę.
Ja ten.
Dobra.
Ja robię ten.
I teraz nie wiem, co kupić. Auto czy dom za 10 milionów, jak będę już miał pieniądze.
Ja na pewno auto.
Dobra, to ja też. I później będę zbierał na dom.
Bo ten dom nie jest limitowany, a auto jest limitowane.
No.
Kurde.
Muszę iść zakluczyć dom, żeby mi nikt nie weszedł. Nawet ty. <laughs> Dobra. Zamykam.
Widzę, fajny byłby ze mnie.
Zostawiłeś mi podjazd. Nie mogę do ciebie wjechać na podjazd.
Co?
O tak, o tak mogę.
To...
Ej, Miko, ja teraz idę na piechotę i zobaczymy, czy zdążę przejść czy do jubilera.
Przez 3 minuty i 23 sekundy?
No. Powinno mi się chyba udać, ale nie wiem.
Nie sądzę, bo my chyba nawet nie wiemy, po której stronie jest jubiler.
Ale nie, bo mnie prowadzi.
Aha. Kacper, a wiesz o tym, że ty do mostu chyba zajmie ci przejście w minutę?
O, o. <laughs> Siema.
<laughs> Siema.
<laughs> Nie podjeżdżaj koło mnie. Już mnie nie złapiesz.
O nie, najgorzej, nie renderuje mi się. Nie chcesz mi się Bo ciebie nie widzę, a chciałem pokazać widzom.
Ale co?
O kurde, ale drift. Kacper, ty się może byś trochę pospieszył, bo...
Szkoda, że tutaj na shifcie się nie da biegnąć.
Widzowie. Czekajcie.
To jest na minus. O, już mam minutę 48.
Widzowie, widzicie tamtego typa? Taki trochę dziwny ten typ jest.
Siema, widzowie.
Widzowie, widzieliście, jak zatrąbiliśmy Kacprowi?
A!
<laughs> Nie zdążysz.
Pa, pa. Co?
Gdzie ty jesteś? <laughs> A tam.
<laughs>
Że celuję w ciebie kursorem? <laughs> Prawie cię rozjechałem. <laughs> A.
O, już mam sekundy, już nie zdążę, o nie.
Nie zdążysz, Kacper. Ty chyba doszłeś do... Nie, to nie jest mój salon.
<laughs>
<laughs>
O, to jest mój salon, doszłem do mojego salonu. Jej. Ale nie zdążyłem.
A ja czemu ty nie masz nic zapisanego?
Nie wiem. Muszę zapisać jeszcze raz. O, skoczę ci po aucie, skoczę ci po aucie.
I tak to jest Jeep i on wszystko wytrzyma.
A ja mam lepszego.
No może masz droższego, ale na pewno nie lepszego.
No lepszego.
Na pewno.
No zobacz, to jest moc małych kółek.
<laughs>
Aaaa.
No, ty nie masz do mnie podjazdu. Przecież patrz, jaką ty masz auto. <laughs> Jakie masz malutkie kółeczka. Widzę, jak będzie...
To jest aż takie mocne, że nawet tego nie mogę przepchnąć. Aaaa.
Włącz lampy. I zobaczysz, jaka jest przewaga. Ej, one się zgaszają!
Ej, no.
Dobra, no to będziemy się... Zobacz, jaka różnica jest.
Moje mocniejsze chyba.
No chyba moje.
Dobra, takie same są.
Nie wiem. Dobra, widzowie, jak Kacpra są mocniejsze, to bez łapeczki w górę, a jak moje, to łapeczka w górę.
No to chyba na odwrót. Nie masz do mnie podjazdu.
Co to było?
I proszę mi nie wjeżdżać tymi kołami zabrudzonymi do mojego garażu.
O! Widzowie, patrzcie, co się dzieje.
Jak tu weszłeś?
O kurde.
Papa?
Widzowie, czy wy widzicie, co się stało?
A, bek.
Kurde, widzowie.
Widzę twoje auto przez okno, ucierpiało. A, beka.
Czekajcie, widzowie. Widzowie, my z wami się pożegnamy. Pa, pa!
Pa.